Się opieprzać, tak? To jest normalne, na przykład pić alkohol, tak? Pić alkohol, czy... Kuźwa, zawsze coś przychodzi, jakieś maile, jak ja akurat nie mogę. Patrz, kurwa, i rozłączam. Wajlon. Także człowiek taki po prostu, który jest... Ludzie są, wiesz, zmęczeni też, tak? Ludzie są zmęczeni tym, co robią, tak? Zmęczeni pracą, zmęczeni życiem. Są mało ambitni, tak? Mają jakieś dziwne oczekiwania, tak? Od życia, nie wiadomo jakie. Zamiast samemu próbować zarobić, to potem idą do byle jakiej pracy i narzekają. Ja na przykład też narzekam, ale nie dlatego, że jestem w złej pracy, tak? Ja narzekam raczej na inne sprawy. Mogę narzekać na przykład na siebie, być zły z jakiegoś powodu. Bo ja raczej nie mam takiej tendencji, żeby zwalać winę na kogoś za jakieś tam niepowodzenie, czy nie do końca taką sytuację, jaka mi się podoba, tak? Mi się podobała. No i tak, proszę Państwa, tutaj temat dzisiaj, jak zwykle tematem jest Wrocław oczywiście, takim tematem głównym, ale oczywiście poza tym mamy jeszcze tematy dodatkowe, czyli po prostu jakiekolwiek tematy możemy tu poruszać. Jest wolność wypowiedzi i można rozmawiać na różne tematy. Nie ma tematu przewodniego dzisiaj akurat. Dzisiaj można mówić, co się chce. W ramach oczywiście tego, co wypada. O tak. A co wypada, to każdy sam decyduje. Ha, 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 ha. Tak, proszę Państwa, tutaj widzę, że jest Państwa wiele osób, wspaniale, cieszymy się. Coś wspaniałego, brawo, brawo, bijemy brawo. Tak, proszę Państwa. I, proszę Państwa, dzisiejszym, tak zacząłem mówić na temat właśnie tego żywota takiego, że tak powiem, poczciwego albo niepoczciwego, w takim znaczeniu, że, proszę Państwa, narzekanie niczego dobrego nam nie wprowadzi w życie, tylko coś złego. Narzekanie jest bez sensu. Naprawdę jest czymś słabym, tak?
Narzekamy na to, na tamto, na siamto i na owamto, a szczególnie na pracę. Ja dlatego zacząłem mówić o tym, ponieważ dzisiaj jest piątek i częstokroć w naszej mentalności piątek kojarzy się z jakimś tam przełomem, ale takim pozornym, bo to jest po prostu tylko kolejny dzień, ale dla wielu osób piątek staje się tą przestrzenią, w której czują wolność, czyli tym czasem, tym momentem w tygodniu, kiedy ludzie czują się lepiej niż w pozostałe dni tygodnia. Dlatego, że piątek otwiera perspektywę weekendu. Ja oczywiście mówię o ludziach, którzy pracują w takim trybie ósemkowym, zwyczajnym, tak, od poniedziałku do piątku powiedzmy, tak, bo duża część osób pracuje inaczej oczywiście, w systemie zmianowym i tak dalej. A ja nie wiem, nie znam się, ale no tak jest po prostu, różnie jest tak, jest śmak. No ale powiedzmy, że dla uproszczenia dzisiaj się trzymajmy tego tematu takiego, tej pracy z takiej od poniedziałku do piątku, tak? No więc ten weekend zaczyna się jawić jako ten moment, na który cały tydzień się czeka, tak? Że po prostu człowiek już tylko czeka tego wyjścia z pracy. Najlepszy jest ten moment, kiedy jesteś tuż przed wyjściem z pracy, bo masz jeszcze cały weekend dla siebie, czyli tą część tego piątku popołudniową, tak? I cały weekend, prawda? Czyli sobotę, niedzielę. Więc to jest takie myślenie. Ja kiedyś będąc na etacie też tak właśnie myślałem. Człowiek żył od weekendu do weekendu, co było, no miało swoje dobre strony. Nie mogę powiedzieć, że to ma wszystko, że wszystko jest źle. Tak? Nie jest źle. Nie jest źle. Ja miałem etap takiego, w którym bardzo sobie ceniłem pracę stałą na etacie, pracę taką uporządkowaną i tak dalej, i tak dalej. Państwa, ale potem przestałem to cenić. Dlatego, że człowiek, oczywiście to zależy od człowieka i pracując na etacie nie jest powiedziane, że człowiek wpadnie w złe schematy, ale generalnie jest na to duża szansa, tak, że wpadniemy właśnie w pewien rodzaj rutyny, która nam odbiera, że tak powiem, kreatywność. Jaka ulica? Ulica, ulica, ulica. To była ulica. Już moment, tylko ja muszę się wycofać.
Nie, to nie Jerzmanowo, to Oporów. Ulica Jana Stanki to była. Nie, niestety to nie jest Jerzmanowo. Nie, słuchajcie. Niestety nie. Ja muszę się tam wybrać na Jerzmanowo. Nie, to nie jest Jerzmanowo, to Oporów. Oporów, Oporów, Oporów. No, widzę, że Państwo rozpoznajecie, że Wrocław to w ogóle fajnie. No tak, bo kanał się nazywa Wrocław, nie? No to o Wrocławiu mówimy. Oczywiście o Wrocławiu, bo to jest jakby głównym tematem tego kanału jest Wrocław, proszę Państwa. Wrocław i okolice. A okolica Wrocławia jest szeroka i głęboka. Nie no, oczywiście Wrocław jest tematem przewodnim. O, właśnie, wspaniale. O, mieszkańcy Wrocławia no tutaj się skupiają, wspaniale. No ja też. <laughs> Ja też we Wrocławiu mieszkam. O kurde, ale światło się zapaliło. Dobra, ja jestem teraz, zaparkowałem, na dzisiaj koniec jeżdżenia. Na dzisiaj koniec jeżdżenia samochodem. No i teraz wysiadam z samochodu i idę sobie pochodzić po osiedlu. Zobaczymy, czy się wyłączy tenże czat. Nie wiem, gdzie jest ta ulica. A gdzie jest ta ulica? Kośnego. O, no nie wiedziałem, że taka ulica jest. Nie znam. Nie znam. Chętnie się dowiem, gdzie jest ta ulica. Jakie to osiedle, bo nie wiem. Dobra, słuchaj to. Tak to jest, Wrocław piękny. Idę sobie czapkę sobie założę. Założę sobie czapkę, bo zimno. <laughs> Chociaż ja wiem, po co mi czapka w sumie? Nie no, bez czapki pójdę. Bez czapki pójdę. Trzeba zamknąć bramę. Jedną ręką.
No i to tak widzicie. Tak to właśnie jest. No a teraz idę piechotą. Nie można cały dzień tylko samochodem jeździć. Ja już się dzisiaj najeździłem. <laughs> Ja nie wiem, ile dzisiaj zrobiłem kilometrów, ale dużo. No ale tak to jest. No nic, fajnie się jeździ w sumie. Wszystko jest super. Jeżdżenie nie jest złe. No hejka, hejka. Witam. Mleko, mleko. Idę sobie pochodzić po osiedlu trochę, żeby się rozruszać trochę się. Ale dzisiaj tak czuję, jakby chłodniej było, ale też jestem lżej niż wczoraj. Wczoraj rowerem jeździłem troszeczkę. No ale dzisiaj już mi się nie chce, dzisiaj chcę pochodzić. No to trzeba i chodzić, i jeździć. I biegać, wszystko trzeba robić. <laughs> Że nie trzeba, właśnie o to chodzi, że nie trzeba, że można. Tak? No i teraz jestem na Stanki. To jest ulica Stanki, Jana Stanki, nie? Tu kiedyś była agencja towarzyska, słuchajcie, tu. I teraz to jest już w kierunku, no i tego. I tutaj jest, słuchajcie, o wstrętny, o wstrętny, wstrętny. <laughs> Dobra. Mleko, mleko. No kurwa, autobus, nie chcę go hamować. Pozdrowienia z Mazur. No pozdrawiam, dzień dobry. Pozdrowienia. Nie byłem nigdy w tym regionie Polski, ale może się kiedyś wybiorę. No i to takie widzicie wieczorne klimaty.
Także jak to się mówi, słuchajcie, Wrocław jest pięknym miastem. Ha, ha, ha. Wrocław, słuchajcie, to jest taki ośrodek, który oddziałuje, to jak każde miasto, nie? Miasto należy postrzegać nie tylko w kontekście jako takiego miasta, tylko w ogóle co to jest miasto, nie? Nie wiadomo, co nikt żadnego miasta nie widział. Miasto to jest koncepcja ściśle teoretyczna, tak? Ale odnosi się do materialnych elementów, tak? To tak jak różne pojęcia, jak rzeka na przykład. Co to jest rzeka? Woda? Nie, to jest woda z rzeki. Brzegi? Nie, to są brzegi rzeki. Rzeka to też jest koncept teoretyczny, tak samo miasto. No i ma osobowość, no i to jest bytem administracyjno-prawnym, tak? Także, no ale jest abstrakcyjny jakby, prawda? Samo miasto jest abstrakcyjne. Kurwa. Nikogo nie ma. Bez sensu.